Audi A6 C7. Jest to lampa xenon. Bardzo często, bardzo często właśnie te lampy są gdzieś zaparowane, albo się rozszczelnia gdzieś tutaj między kloszem a obudową, albo jest pęknięcie, często właśnie tutaj od dołu, tak jak w tym przypadku. Nie wiem, czy to widzicie. Odtąd się zaczyna. Tutaj się kończy, czuć nawet pod palcami. Najlepiej to widać, jeżeli się patrzy pod kątem i tutaj mamy to samo, też pęknięcie klosza. Aczkolwiek jeszcze nie wiem, czy to jest przyczyną parowania. W każdym bądź razie klosz jest pęknięty. Widać już ingerencję w tą lampę. Już była rozklejana, już ktoś tutaj coś robił. Nie jest tutaj do końca dobrze złożone. Jest szczelona na zszywki, które nie są oryginalne i klej, który tutaj jest włożony, też nie jest oryginalny. Jeszcze nie wiem, czy to silikon. W każdym bądź razie takie moje pierwsze oględziny. Tak czy siak ta lampa będzie rozbierana. Mamy tam sporo kropli po wodzie na tych wszystkich elementach tam w środku, także musimy lampę rozebrać, osuszyć, oczyścić i tutaj koniecznie zalecana wymiana klosza, bo te klosze nie są drogie, a bez sensu zostawiać klosz w takim stanie. Ta cała praca z tym związana jest dużo droższa niż ten klosz, także warto go od razu wymienić. Koszt klosza to jest w zależności od tego, jakiej firmy, ale za 200 zł mamy już ładne, solidne klosze. Żeby nie było. Po wymianie tej przetwornicy wszystko działa. Lampa sprawna, także jutro wyjeżdża do Ciebie.
No, lampa była pełna wody. I fizyki nie oszukamy, ta woda później sobie ściekała do najniższego punktu, czyli na dół sobie cieknie. Na dole pod lampą jest przetwornica, ona tutaj cała jest pordzewiała, wylałem z niej wodę, osuszyłem i pomimo próby reanimacji po prostu ta przetwornica nie działa. Także aby lampa działała, konieczna jest nowa przetwornica. Mam tutaj oryginalną, nową, to nie jest jakiś zamiennik, to jest oryginalna nowa przetwornica. Także tą nową przetwornicę zakładamy. Koszt takiej nowej przetwornicy to jest 250 zł, tutaj przy regeneracji lampy, taki spory upust. I tą nową przetwornicę tutaj będę zakładał. Sprawdziłem przy tej nowej przetwornicy, żarówka odpala i działa. Chociaż tutaj ten kabelek też pordzewiały był tutaj i zaśniedziały. Udało się to oczyścić, udrożnić przepływ prądu i to wszystko.